Siema, w tym filmie mój przyjaciel będzie starał się nie powstrzymać przed przejściem gry. Jednak to nie będzie zwykłe przejście gry, bo będzie się ono odbywało na jednym chunku. Jest to nowy kanał, więc jakbyś mógł, to zostaw suba i łapkę w górę, a ja bardzo dziękuję i zapraszam do oglądania.
O kur... Ale drewniak.
Dobra. Jezu, czemu ja zawsze stresuję początki? W ogóle Manhunty się trzęsę zawsze cały od razu. Świnia. <laughs> Jakie bloki taktyczne! <laughs> O co to jest? Co? Nie. Co jest? Uff. Jezu, się, Jezu, jestem taki skupiony, nie? Że hej.
Ja?
Ja. Ja się w ogóle nie odzywam.
Aha.
<laughs> Jakie to było, jakie to było pyk, pyk, nie? <laughs>
Bo ja myślałem, stary, że to będzie najpierw kamień i dopiero potem cave. I dlatego ja się wkopywałem.
Nie no, od razu ten, kamieniołom, znaczy no. Fuck.
Jest!
No stary, no nie chcę się.
Jezus. Co ty mnie chcesz z łapy klepać? Co ty?
No ja pierdolę.
Dobra, przyniosłeś mi drewno, dzięki. O, jeszcze węgiel mi przyniosłeś, dzięki, bo już mi brakowało. <laughs> Jaki hit. Dobrze. Spadaj. O! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Jest! O shit! O kurw! O! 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 Ja pierniczę! Co jest? Jakiego... O! Oh my god, kurde, ja pierniczę. Co tu się wydarzyło? Yes, nice, let's go. Ja pierdzielę, ty, jakbyś ty wiedział, co odwaliłem, nie? Dobra, trzeba to wygrać. Ale jaki widzowie, jaki skupiony jest, kurde. Nie odzywa się w ogóle. Jaki full skupieniec. Kurde. Odzywa. Let's go.
O fuck, o fuck. Ej, nie! Co jest? Co jest grane, no? Co tu się odwala? O, o. O, jeszcze on, kurde. No. No co jest? <laughs> Igorze. Witaj.
Co?
Witaj, chodź.
Nie.
Czemu? No śmiało. Nie bój się. Aj. No serio?
Co? Co?
Jest.
No co?
Boom. Dobra, zabieramy.
Ej, stary, ty, ty byłeś jakieś pięć kratek ode mnie.
Dobra. Cheating. Cześć. <laughs> Jakie, <laughs> jakie to było... To było takie... To był taki zamach taktyczny. Dobra, jest, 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 mam wszystko. Ale jeszcze Ed.
Może jeszcze tam zostań. O, ile wy macie H P? Tak, ej, ej, ty może nie zabijaj, co?
Co? Czemu? Ja może chcę.
Strasznie.
Jest, w końcu. O! Jakbyś mnie teraz zadźgał, nie? To bym był taki martwy. Jakbyś mi to mnie zaraz przy jeden hit i by mnie nie było, nie?
Serio?
Tak. <gasps> O, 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 o.
Ale teraz się fajnie gra.
Ej, prawie, chłopie, prawie Edek mnie zepchnął do lawy.
A są trzy cave'y.
Wszystkie perełki.
Ty do mnie nie przyjdziesz. I ty do mnie tu nie wejdziesz. Nie ma szans. Nie dam. Ja sobie stąd pójdę.
Tak?
Nie! Nie! Nie!
Ty miałeś tylko klatę? Aha, to fajnie, mam tylko miecz. Dobra, idę.
A gdzie idziesz? Nie!
No, halo, co jest? Ty, bo... O, dobra, jestem na dole w cave'ie, to zebrałem wszystko.
Mogłeś już sobie te... O, dobra, jabłka zrobimy.
No nie, jest.
Tylko cierpieć ja. A. O, a nie, sorki, sorki, sorki. Trochę więcej.
Raz za zero.
No tak mało tego, tak tylko klatę mam.
A. To, a te klaty skąd?
Tak szczerze.
Przecież wszystkie żelazo wykorzystałem. Dobra, nie wiem.
Robimy sobie to.
Cyk. Boże, jeszcze to. Mm. Dobra.
Z lodu. Dobra, ten powinien oddać. Nie oddał.
No właśnie, pierdzielnął mnie.
Stary, to jaki lód oddaje? O, ten oddaje.
Nice. No przestań, ziomek! Jest. Wow, kur... Ty no, smok jest... Smok jest lepszy niż ty.
Aha, ha, ha, ha.
<laughs> Cyk. O! Zjerasz się.
Nie, nie zjarałem się.
No nie!
Taś, taś, Filipku. Ja ci będę to utrudnił. O, Filip. Ej, ja przepraszam. Dam ci spokój, okej?
Chodź tu. Nie, bo ty mi przeszkodzisz. O ty kurde. Klocuszek.
Ja dam ci spokój, dobrze?
No nie. Ja ci nie dam spokoju, ty mi możesz dać spokój, ale ja ci nie dam. Bij się.
O.
Tak!
Tak, nie!
Dostał. Dostałeś bombę. Złaź stamtąd.
Jest.
Tak.
Nie.
Dostałeś. Ja to jestem stary, jednak mądry.
Nie, jesteś po prostu takim farciarzem pieprzonym, nie?
Dobra, water.
O ty kurde! No jeszcze trochę. Nie.
Hej. Hej. O.
No to teraz, no co się śmiałeś?
Mówiłem, że jestem słaby, tak? Ja przepraszam.
Nie, dobra, no. Dobra, potknąłem się.
Tak, dałeś mi spokój.
Jest. W końcu perła, ja nie mogę. Fuck, ale mi hita dałeś, kurde. No co?
Ała.
Dostał.
Ała.
Ale bomba! Ale dostałeś bombę.
O kurde. Jestem dead.
Tak!
Czemu ty masz tyle pereł?
Tak! Je- jest!
Nie! Ja nawet nie mam stary drewna tutaj.
Dobra, jeszcze. No. Smok! Smok nabuzowany we mnie leci, nie?
Serio?
O, jest nasz łysy! Dobra, zostawiam cię, ja cię nie biję. O!
No co? Nie!
O kurde, ale, ale i bombę dałeś, ja pierdzielę.
Ja ten stary, bo się popłakałem.
I dlatego się spodziewałem. Nie! Dobrze cię, Jezu, jak dobrze ten Enderman cię atakuje, nie? Ja bym zginął. To jest.
O kurde. No nie, aż tak to nie chciałem. Mogę czy nie?
No dobra. O kurw!
A.
<laughs> Serio? O dobra, teraz.
Zaraz możesz wyłączyć. W... Kilka.
O kurde! Nie. O, dobra, dostałeś bombę, to już masz loa.
Ała.
Kurde, ja cię muszę zabi zabić, bo ty kurde ten, przy perczu mnie możesz...
Nie.
Ała, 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 ała.
Dobra. No nie, smok sperczował! No nie!
Ała.
Smok! Ja pierniczę, co ja zrobiłem. Zabijam go. Leję go. Po, połowa H P.
A dużo ma? To? O.
Nie! Dobrze? No co ty masz?
Ha!
O!
Tak!
O! No co on robi, no? Co jest? No ile ty masz? Ty masz sto H P. No, bez jaj.
Zostaw, zostaw.
Jest!
Nie!
A to już muszę go dobić. Proszę. Tak. Jest. Proszę. Jest! Co?
Uciekł.
Nie. Portal! Dobra. Dawaj mi jeszcze level. <laughs> Co ty robisz? Dobra. Siema. Jest! Wygrałem.